Prezenty, kto ich nie lubi? Jak wręczyć prezent? Na pewno nie robimy tego w korytarzu czy w przedpokoju. Przejdźmy do tej części, gdzie odbywa się spotkanie, przyjęcie i wtedy składamy życzenia i wręczamy prezent. Ale czy wiesz, że w naszym kręgu kulturowym za grzeczne uchodzi otwarcie prezentu przy darczyńcy? Ale nie wszędzie tak jest. Na przykład w Chinach, gdzie bardzo ważne jest zachowanie twarzy, czyli tak, zachowanie tego honoru, prezenty otwiera się dopiero, kiedy goście wyjdą. Dlaczego? Bo gdyby mnie, osobie obdarowanej, nie spodobał się prezent i byłoby to widoczne, wtedy darczyńca tak naprawdę straciłby twarz, bo nie potrafił dobrać prezentu do moich upodobań i do okoliczności. I jeszcze jedna ważna rzecz. Jak wręczasz kwiaty, to pamiętaj, zdejmij papier ochronny czy folię przed wejściem i jedna zasada, zielonym do dołu, czyli kwiatami do góry. Tak wręczamy prawidłowo kwiaty.